Od razu. Siedzi. No i to będzie lepsza ryba już. Jest. Jest. O, jest lepszy. Siema, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, właśnie dojechaliśmy do Szwecji. Zaczynamy kolejną przygodę na Pataholmie. Tutaj nasza chatka, zobaczcie, jak to wygląda. Piękna chata, naprawdę. Super warunki. Tutaj będzie moja grzęda na górze. To Wam później pokażę. Na razie się rozpakujemy. Przedstawię Wam ekipę, bo jeszcze żeśmy nawet nie ruszyli niczego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tutaj Marcin,
Cześć, witam.
Gosia, nasza łowczyni, no i Michałek.
Witam, witam. Trochę zmiażdżeni po promie, ale zaraz myślę dojdziemy do siebie.
Zmiażdżeni po promie, całą drogę spali, ja prowadziłem, także mają prawo być zmiażdżeni.
Tak.
Nie będziemy przeciągać tego wstępu, rozpakowujemy się, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, żeby nie przegapić kolejnego odcinka, a my za chwilę ruszamy na wodę. Elo! Pierwszy szwedzki okonek. Ale to nie to, po co żeśmy przyjechali. Zmykaj. Jest lepszy szczupaczek. Maluteńki szczupaczek.
Pierwszy. Pierwsze rzuty zrobiłem obrotówką, a teraz założyłem gumkę. Spróbuję się dobrać do okoni. Tutaj mam nowy model, w sumie mniejszy rozmiar mojego ciernika, który jest dopiero od tej chwili dostępny na sklepie, więc jeżeli byście byli zainteresowani, to zapraszam na stronę. Podlinkuję Wam zresztą wszystkie przynęty i cały sprzęt pod filmem w opisie i w pierwszym komentarzu, więc jakby ktoś potrzebował, to zapraszam, a teraz bierzemy się za robotę. Od razu. I czy to będzie okoń w końcu? Raczej chyba nie. A może? Dobra, jest. Jest kolejny okonek. Nie za wielki, ale ładny grubasek. Mam nadzieję, że zaraz się dobiorę do większych. Smykaj. Jest. Wow. Posmakowały im cierniki. O. No oddaj, oddaj. Patrzcie, on już go w przełyku miał. <laughs> Maluszki na razie. Ale zabawa jest. Pierwszy dzień to taki rekonesans. Poszliśmy sobie nad rzekę, żeby oddać kilka rzutów. Później wsiadamy na łódkę, zobaczymy, spróbujemy jakieś większe ryby połapać, ale na razie zwiedzamy okolice. No i pierwsze ryby już się meldują. Ekipa tam poszła w lewo, ja poszedłem sobie w prawo. Znalazłem taką głębszą miejscówkę trochę i ewidentnie więcej ryb tutaj jest niż na początku.
Siedzi. No i to będzie lepsza ryba już. Mam nadzieję, że nie szczupak. Nie no, piękny okoń, zobaczcie. Piękny okoń. Jeszcze go odprowadzają, patrzcie. Jeszcze go odprowadza, zobaczcie, jak to wygląda. <laughs> No ale dobry baleron to już jest. To już jest okoń. Jaki wygarbiony. Piękny. Jaki garb. Nieźle, co? Nieduży, ale ładny. Nacierniczka. Oliwkę, 5 cm. Jaki gruby, no masakra. Ile masz już?
Ja mam jednego czterdziestaka.
Ale grubego.
No a maksa gruby był.
W centki.
Że jak go wyciągałem, to zamiast wypływać, to się turlał jak bojka.
Gołąbeczki, jak się czujecie? Dobra, słuchajcie, zaczynamy pierwszy dzień, taki prawdziwy dzień już na szkierach. Jesteśmy właśnie w porciku, w którym 2 lata temu łowiłem piękne okonie. No i muszę wam powiedzieć, że zaczyna się to samo. Zaczyna eksplodować woda. Ryby zaczynają chodzić, uciekać po powierzchni. Złowiłem już 2 okonie. Tutaj pływam dzisiaj z Marcinem. Marcin złapał już kilka jazi. Jazie w ogóle biorą też między tymi okoniami, więc zapowiada się fajny, ciekawy wieczór. Wcześniej byliśmy na małej rzeczce, złowiliśmy tam po parę małych rybek. No ale liczymy, że teraz wieczór nam wypłaci tym, co najlepsze, więc że będą grube okonie, no i przy okazji jazie. Także oglądajcie, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. A my bierzemy się za robotę, bo tak naprawdę jest godzina już 19 i zostało nam maksymalnie 2 godziny łowienia, ale mam nadzieję, że to będą naprawdę dobre 2 godziny łowienia. Także życzę miłego oglądania. Zaraz się cofniemy chyba, patrz tam. Tam już się zaczyna to jakieś 100 metrów za nami. Widzisz, jak skaczą? Co jakiś czas cały wyskakuje, nie? No dobra, zdryfujemy tu na wysokość tych łódek. Zobaczymy, co wtedy. Ale zauważ, że tylko tu się chlapią, w tej zatoce, nie? Jak popatrzysz tam dalej, gdzie jest flauta, nic nie ma, nie?
No. Nie ma nic.
Tylko w tym miejscu zawsze się to dzieje wszystko.
Siedzi? No i proszę. Co fachowiec, to fachowiec. No.
<laughs>
I to ładna ryba. To będzie ładna ryba. Jazik? Okoń.
Oko.
Piękny okoń. Od razu go wal do góry, nie? Żeby ci się nie szarpał. Do góry, do góry, kijem normalnie.
O, ale kurwa.
O właśnie. No trudno.
Zahaczyłem go o ten.
No widziałem. No to była taka 35 gdzieś.
O łajbę. No trudno. Będzie następny.
Zaraz będzie nowy.
Będzie następny.
To zaraz poperka uruchomię chyba. Zobaczymy, czy będzie stukać. Jest. O, jest lepszy. To będzie okoń na 100%. Okoń. Dobra, rozwiniemy sobie siateczkę. Nie, jazik. No ale już taki fajny nawet. Fajny jazik. Na 3 kotwice się zapiął. Taki był pazerny. Jest. Jest kolejny jazik. A pada coraz mocniej.
Coraz mocniej, no.
My jesteśmy tutaj cały czas, no i ryby skaczą. Trochę mniej się teraz mi dzieje, ale no parę ryb żeśmy wyjęli. No, twój brat miał takiego okonia z 35.
No to my też taki mamy, po 30, po 32, 35, 1, nie? 30, 36, 1.
No to ładnie, ładnie.
Słuchaj, ty, i co z tymi okoniami? Zabieramy je na kolację, czy co robimy?
Nie, no chyba dzisiaj to nam się nie będzie chciało tego robić. No chyba, że chcesz obierać, no ale to...
No nie, szczupaka to może bardziej, ale...
Nie, dzisiaj może odpuśćmy, odpocznijmy sobie po prostu, jak wrócimy, nie?
Dobra, dobra, luzik.
No, narka.
No.
No to też trafili okonie, fajnie.
No, fajnie.
Jest kolejny. Ten to jakiś malutki. Maleństwo. O, pyk. Do widzenia. No niestety, będziemy musieli dzisiaj troszeczkę szybciej skończyć, bo delikatnie nam się tutaj rozpadało. A ja górę od kombinezonu mam, ale mam na dole same dresy, więc już jestem cały mokry, można powiedzieć, w dolnej części mojego ciała. I co? No, początek, jak to początek, rekonesans zrobiony. Pataholm nas nagrodził niewielkimi rybami, ale troszeczkę się działo, pobawiliśmy się. Pierwszy wieczór, jutro od rana ruszamy na wodę już szukać grubszych ryb. Także życzcie nam powodzenia, no i oglądajcie. A tutaj druga łódka już też spływa. Z tego co wiem, to połapali. Jak mają jakiś materiał, to może dokleimy tutaj do tego filmu. A ja Wam życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.